Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. Dziś kolejny świąteczny odcinek. Pokażę Wam, jak zrobić takiego Mikołaja z karteczką na wigilijny stół. Na końcu poradnika dowiecie się, jak możemy to wykorzystać. Aby go zrobić, będziemy potrzebowali dwóch kartek o tych samych wymiarach. Jedną białą, a drugą kolorową, która jest z jednej strony biała, a z drugiej kolorowa. Bierzemy najpierw tą kolorową i zginamy na pół, tak żeby kolorowa warstwa była od spodu. Odwracamy i zginamy w drugą stronę na pół. I teraz każdą część zginamy na pół, aby powstały nam cztery paski. Kiedy mamy zrobione już te cztery paski, z jednego z boku paska zaginamy taki pasek. Po prostu zginamy go na pół. A z drugiej strony na dole musimy zagiąć w taki sposób rogi, aby te linie się stykały. Teraz musimy to złożyć na pół w taki sposób. Teraz odwracamy kartkę na drugą stronę. I musimy przyłożyć ten bok do tej linii, aby wykonać takie ukośne zagięcie.
Z tym drugim obok robimy dokładnie tak samo. Teraz musimy wykonać takie zagięcie. Odtąd ma się zaczynać tu, gdzie się ten rok kończy. I tutaj ma się kończyć, gdzie się kończy tamto zagięcie. Z drugiej strony robimy oczywiście to samo. Teraz musimy ten pasek zgiąć na pół. Teraz zaginamy ten bok tutaj do tej linii. I teraz tutaj musimy złożyć to na pół w taki sposób. Z drugiej strony należało tak samo zrobić. I tutaj na środeczku możemy narysować naszemu Mikołajowi twarz.
Tak ona wygląda. Ale nasz Mikołaj nie jest jeszcze gotowy, bo nie ma karteczki. Teraz zabierzemy się za zrobienie tutaj karteczki. Potrzebna nam tamta kartka, która miała takie same wymiary jak ta kolorowa. Zginamy ją na pół i nie rozkładając zginamy jeszcze raz na pół i teraz jeszcze raz na pół. Właśnie karteczka o takich wymiarach będzie nam potrzebna, aby dać ją do tego Mikołaja. Rozkładamy i tu mamy aż 8 takich karteczek i wycinamy sobie jedną. Kiedy mamy już wyciętą, wkładamy w taki sposób do naszego Mikołaja. I nasz Mikołaj z karteczką jest gotowy. Miałem powiedzieć, po co na stół wigilijny stawia się takiego Mikołaja. Otóż możemy na tej karteczce napisać imię osoby, która będzie siedziała przy tym miejscu. Przed każdym talerzem stawiamy wtedy takiego Mikołaja. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika.